Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj bardzo przepraszam, że długo nie nagrywałem, ale w zamian za to mam dla, dla was bardzo duży prezent. A oto odkurzacz Bosch. Oto właśnie widzicie odkurzacz Bosch, który dostałem na święta. Jak widzicie, jest to Bosch Serie dwa, ale najpierw zostawcie suba i łapkę w górę, bo wbijamy dwieście subów. Bardzo niewiele nam brakuje, a więc zostawcie te suby, ale żeby nie przedłużając, już wam pokazuję produkt. Na pierwszy, na pierwsze zobaczenie oka ten odkurzacz, o, o, ten odkurzacz wygląda no ja, jak odkurzacz. No normalnie jak zwykły odkurzacz. Przy, przyjrzyj, przyjrzyjcie się mu dokładnie. Poczekajcie. Halo?
No Paweł, jaka inteligencja?
Analityczna małpa, ale ja teraz nagrywam odcinek. To pa. No widzowie, bardzo przepraszam za takie zajście, ale już odkurzacz wam pokazuję. Przyjrzyjcie się mu jeszcze raz. Oj. O, ale ta łapa mnie boli. Tutaj Bosch serii dwa jest napisane, ale możecie go też położyć w takiej pozycji i z tyłu ma jedno kółeczko, które obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. I jak wyciągnąć worek, bo to jest odkurzacz workowy. Jak wyciągnąć worek? Wyciągnąć worek trzeba tak, że po prostu naciskacie takie coś, open, open, tu jest napisane, naciskacie i otwiera wam się górna klapa, to białe to jest worek i wyrzucacie z niego śmieci i co miesiąc wymieniacie jeden worek, ale zresztą zaraz wam pokażę worek.
Tutaj jest akurat czteropak tych worków. Jak widzicie, jest napisane Gal for all Bosch i to oznacza, że to jest dla wszystkich workowców Bosch. I tutaj macie napisane serię osiem, serię sześć, serię cztery. Macie trzy sekundy, żeby przeczytać. trzy, dwa, jeden, zero. A więc teraz pokazuję Wam akcesoria. Akcesoria to jest tak. Standardowa szczotka, mini szczotka do dywanów i wykładzin, wąska szczotka do w, nie, w mało dostępnych miejscach odkurzania. Tu jest ciężka teleskopowa rura, a tu mamy sam długi wąż, a to jest pudło. I czas pracy. Czas pracy bez przerwy to trzydzieści minut. Jak widzicie, teraz będzie ta wielka chwila, czyli podłączanie odkurzacza do prądu i testowanie mocy. Podłączanie i testowanie mocy. I testowanie mocy. Wkładamy ładnie rurę. Ja sobie tu teleskopową dam. Teleskopową. O ile mi się uda włożyć. Nie, teleskopowej mi się nie... Ała! Teleskopowej mi się nie uda włożyć. No co jest? O, jest? No co? No nie wiem. Dobra tam. Ła. Tą łapą. Tą łapą to raczej nie docisnę. No co? O dobra, weszło. To jednak trzeba po prostu rozkręcić. Za chwilę, widzowie, będę tylko idę doczepić tą teleskopową. Bo naprawdę ciężko. Doczepisz mi teleskopową do tego, tego, do tej rury, bo ciężko mi jest doczepić tą teleskopową. Dobra, dzięki.
Czuję, że na podłodze. Widzowie, tutaj mamy rurę, którą wkładamy do odkurzacza. Już nie jestem tak, no znaczy jestem bardzo podekscytowany dzięki temu, że niedługo odpalam ten odkurzacz. Już niedługo go właśnie odpalam, ale to akurat nie jest już pierwszy raz, kiedy go odpalam. Może już tak z, z czwarty. No i odkurzacz kupiłem, przypominam, yy, wczoraj. We wtorek. Dobra, czepia się, czepia się. Okej, to teraz tak. Jak zwykle oczywiste jest to, że składamy odkurzacz na ziemię, no bo trzeba jakoś posprzątać. Dobra. Okej, poczekajcie widzowie, tylko muszę podłączyć naszego wówka. Okej. Jakoś wystarczająco długi kabel. O, ładnie tu. Bierzemy nasz odkurzacz. O, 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 o. Jest. O, tutaj bierzemy. Pięknie, tu ładnie. O. I oczywiście to, co zawsze jest widziane, to test mocy. Test mocy to najważniejsze, co jest właśnie w takich odkurzaczach. Posłuchajcie sobie minimalnej mocy. Posłuchajcie. Teraz mocy do takich siedzeń. Podkręcamy. Teraz do dywanów. Do drewna. I oczywiście to, co wiecie, maksymalną. trzy, dwa, jeden. Zostawcie suba.
Ciągnie bardzo mocno, ho nie? No, naprawdę. To jest naprawdę bardzo mocne ciągnięcie. Ten odkurzacz polecam od zawsze. Bosch. No Bosch to jest ogólnie jeden z najlepszych odkurzaczy na świecie. Do tych najlepszych też są Samsung, ale więcej już raczej nie. Te pionowe nie za bardzo mi się podobają akurat. Teraz użyjmy sobie mocy do podłóg i posłuchacie, jak jest to z sprzątaniem. O kurde, się doczepiłem. Dobra, no niestety. Jakoś tak mi się uda, no niestety, no musi. Posadzka. Słyszeliście, jaka to moc, siła tego odkurzacza. Naprawdę bardzo polecam odkurzacz. No i widzowie, to na tyle w tym odcinku. Pa!